Adriana Kalska, znana z roli Izabeli Chodakowskiej w popularnym serialu M jak miłość, od kilku lat była jedną z kluczowych postaci tej produkcji. Po zakończeniu swojego związku z Mikołajem Roznerskim, zarówno w życiu prywatnym, jak i w serialu, fani zaczęli obawiać się, że postać Izabeli może zniknąć z ekranu, zwłaszcza że aktorka pojawiała się coraz rzadziej w kolejnych odcinkach. Ostatnie doniesienia przynoszą jednak dobre wiadomości dla fanów Adriany Kalskiej i jej postaci w serialu. Aktorka postanowiła zabrać głos w tej sprawie, zapewniając, że mimo ostatnich turbulencji zarówno w jej życiu osobistym, jak i na ekranie, nie zamierza opuszczać obsady M jak miłość. Adriana Kalska potwierdziła, że jej postać, Izabela Chodakowska, nadal będzie obecna w serialu, co z pewnością ucieszy wielu widzów. Ta decyzja aktorki to również sygnał, że twórcy serialu wciąż widzą dla jej postaci miejsce w fabule i planują dalsze rozwijanie jej historii. Fani M jak miłość, którzy zżyli się z postacią Izabeli, z pewnością będą zadowoleni z możliwości śledzenia dalszych losów swojej ulubionej bohaterki. Adriana Kalska, ceniona aktorka w serialu M jak miłość, ostatnio podzieliła się z fanami serii na swoich mediach społecznościowych zdjęciami z planu nowego sezonu. Fotografie, na których Kalska pozuje z ekipą filmową i charakteryzatorkami, jasno wskazują, że aktorka nadal będzie częścią produkcji, co wywołało entuzjazm wśród jej wielbicieli. W komentarzach pod postami wyrażali oni nadzieję na częstsze pojawianie się Izabeli Chodakowskiej, wcielanej przez Kalską, na ekranie, a nawet żarty o chęci dołączenia do ekipy. Jednakże jedna z interakcji między Kalską a jej obserwatorem na Instagramie wzbudziła dodatkowe zainteresowanie. Na pytanie fana, żyjesz tam jeszcze? Aktorka odpowiedziała krótko, jeszcze tak. Chociaż odpowiedź ta na pierwszy rzut oka może wydawać się potwierdzeniem jej dalszego zaangażowania w projekt, to jednak użyte przez nią słowo jeszcze mogło zasiać ziarno niepewności co do jej długoterminowej przyszłości w serialu. Taka niejednoznaczność może prowokować spekulacje wśród fanów serialu, którzy z niecierpliwością będą oczekiwać każdego nowego odcinka, aby dowiedzieć się, jakie losy czekają ich ulubioną postać. Niezależnie od tego, co przyszłość przyniesie dla Izabeli Chodakowskiej, obecność Adriany Kalskiej w M jak miłość nadal jest mocno odczuwalna i celebracja przez jej fanów.